Express korzysta wewnętrznie z modułu debugowania w celu informowania o załadowanych ścieżkach, middleware, który jest wykorzystywany, trybie, w jakim pracuje aplikacja i o tym, jak wygląda przepływ zapytania-odpowiedzi. Jeśli chcesz zobaczyć wszystkie logi, które Express wyrzuca, musisz ustawić debug na Express przed uruchomieniem właściwie serwera. Na Linuxie i Macu zrobisz to taką komendą. Zamiast node index kropka J S, jak robiliśmy do tej pory, musisz dać debug express. No i tu masz wszystkie logi. Natomiast w przypadku Windowsa będziesz musiał zastosować coś takiego, że wpiszesz komendę set debug express node index kropka J S i wtedy zadziała poprawnie na Windowsie.